Wall raised.
Too late. Enemy
Spike planted.
Czy to nie był jakiś ghost? No właśnie.
15, 15, chamber.
Last player standing.
Trafiłem go, kurde. Cześć, Kuba.
Don't be.
Let's go.
Let's go.
Bomb buddy out. Jet's grounded.
O, dziura. <laughs> Nie, ten wall jest dobry.
One enemy remaining.
Dobra, let's go, I guess o skin. Zastanawiałem się, czy nie nazwać tego po śląsku. Żeby tego nie zacząć nazywać Inno Sage, nie? Tej serii. Czekaj na main, bo mam challenge teraz. Inno Sage. Co sądzicie o zmianie serii na Inno Sage? Podobałoby wam się? O, w dupę. Gość tam wszedł w ogóle, nie? Wow! Przypadkiem go zabiłem. Jezus. Nie chciałem go zabić nawet. Chłopa, co przypadkiem zabiłem w ogóle. Było zabawne, podoba mi się. Dobra, Inno Sage. Jezus, nie mam HP. On też nie ma.
Side.
Podoba mi się to. Bo zaraz będę mieć heala, to jest akurat plus.
Don't pick Sage.
O Jezus, on cały czas sprayował. Low HP. On cały czas to sprayował. O, zabił przez skana, dobra. Nie no, po co strzelasz, Viper? You are... Jezus, these people are... Dobra, łatwa piłka z wami. Jestem najlepszy na świecie. Broń nie potrafisz grać? Vandalem, Phantomem, operatorem. Wieloma brońmi nie potrafię grać akurat. To całkiem śmieszny przypadek. Okej, nara.
Place your roll next time more deep Sage lineup.
A, bo on ma... O, jo, jo, ba, ba, bo on ma line-upa, dobra, rozumiem. Ja mam nadzieję, że to jednak siada, bo ja mu to źle dałem trochę.
One enemy remaining.
Chyba siadło. Mają ulty, wszystko.
Last player standing.
Sentinel, a, Sentinel, dobra, inicjator, Sentinel. Wszystko jedno. Ale nie duelista.
Nice, let's go. Oh shit, I...
<laughs> Szybko poszło, nie?
LOL. Być z piwnicy? Nie. Cześć, herbatka z cytrynką. Idź do parku, stary, jaki park? O co ci chodzi? Szalałeś? Dobra, czekajcie, trzeba zabić tego Chambera.
Heaven.
3, 2, 1, pcium. Pum, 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 pum. No i się nie udało.
Oh, my 65.
Spike down B.
Ej, mamy w dupę jeża, kraksę.
Watch out on TP.
Dobra, trzeba zabić ich, czekajcie. Patrzcie na to, nie? Pcium! Nie ma, dobra. Okej. Jaki kąt z dupy, kurna. Zesrał się chyba ten typ. Czemu oni krzyżowo nie zagrali? Wydawało mi się, że krzyżowo zagrają. Teraz on mi dał dwie głowy przez ściany, widzicie? O. Dobra, nic tu nie ma.
Enemy down. One enemy remaining.
Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, łatwo.
This corner, this corner.
Okej, okej. A, to sprytne. Dobra, umiem się to, nauczy mnie, jak się boostuje w tej grze, let's go.
Oh, 88 on Jett. He dash lamps.
Lamps, lamps, lamps. One buff.
Nice. He pick lamps, watch out. Through right, to right, to right, Jett, Sage. There, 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 yes.
One enemy remaining. Spike down A.
Dobra, nie wiem. Chłop na heaven poszedł, o co tu chodzi? Wiecie co? Ja mam wszystko w dupie, patrzcie.
Wonder, wonder. Guardian.
O, srakę zrobiłem, nie? Dobrze mnie Reyna nie zabiła, bo się nie może healnąć, ale... Czeki na 14 rund, nieźle, nie? No. Nice try, no nice try. Co grasz wala i właśnie spać idę, dobranoc w takim razie.
Go push, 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 push.
Co tu się wydarzyło w ogóle? O! Operator nie jest taki dobry, no.
Minus 60, nice.
Let's go? GG, guys?
Pozdrawiam Jules i Chad, Bartol. Co jest? Jak ja z widzem grałem. O, siema Bartol. Co jest? Widza na spotkałem Valorant? Nie no. Dzięki za gierę, Bartol. O, 31 na plus. To spoko wynik nawet. No Bartol. A ty, Bartol, tak szczerze, przypadkiem na mnie trafiłeś, czy sobie stream snajpnąłeś?
Match found.
Przypadkiem? Co jest? To niezły przypadek, ty. B-side. One low HP.
Spike planted.
He close.
Barrier created.
Nice wall.
Multiple enemies B. One enemy remaining.
No i fajnie. Łatwo.
Reloading.
Let's go. Szkoda. O. Fuck.
Last player standing. One enemy remaining. Spike down B.
Udało się. Się spociłem trochę teraz.
Wall raised.
Hey, something? Fuck! Dobry wall, ale wykonanie, kurde, najgorsze na świecie, no, z tym strzelaniem. Co tu dużo mówić. Uuu, dobra, nasz Omen jest.
Spike planted.
Ajaj, dobra, są 2 na 2. Jeżeli... Dobra, 2 na 1 są, bo Kajo nie zdążą wskrzesić. Zajebiście, robią to. Dobra, mniej agresywnie zagram, jak grałem, bardziej safe wychodziło.
Last player standing.
Tak też uczynię.
One enemy remaining.
A to sprytne, co zrobił. Well play. Dobra, let's go. To nieźle. Under pipes. Fuck.
Last player standing.
Szkoda, że 88 dałem, nie? Najgorzej.
One enemy remaining.
Low HP, low HP last. Dobra, ma to. Jezu, ta ściana Sage im to przegrała. I znowu Chamber zostaje ostatni. Nice, bro. Reznąłbym, ale nie mam walla. O, pomógł mi, dobra.
Not over.
Dzięki za pomoc.
No charges left.
Next. They are so dead.
Co to jest? What? Czemu ja trzymałem szeryfa jak Guardiana? Co tu się stało?
One enemy remaining.
No gdzieś tu jest jeszcze ten zawodnik. A ja nie mam heali. Pójdę na CT. A nie, nie mam czasu.
10 seconds left.
Nieważne. Myślę, że mam więcej czasu, wiecie? Fuck. Po co ten step? Mhm. Nie wszystko. Dobra, czy ja to ugrałem na czas? Ugrałem to na czas chyba, co? GG. Niestety nie byłem meczem MVP, ale jest P2. Let's go. Co to za rangi były w ogóle? A, takie platynki, ten. No ale jest P2 wbite na tym koncie wreszcie. Niemożliwe stało się możliwe.